Witam serdecznie wszystkich studentów i partnerów biznesowych Szkoły Walen oraz wszystkie pozostałe osoby oglądające ten odcinek. Mamy 25 lipca 2023 roku, godzinę 8 rano. Ja nazywam się Tomasz Zając i znajduję się na terenie jednego z kampusów uniwersyteckich na północy Tajlandii. Zapraszam do kolejnej lekcji, lekcji numer 36, która dotyczyć będzie biznesu edukacyjnego. Z kolei jeżeli mówimy o biznesie edukacyjnym, no to musicie Państwo wiedzieć, że na terenie całej Tajlandii, począwszy od przedszkola aż po uniwersytet, edukacja jest płatna. Jeżeli edukacja jest płatna, no to myślę, że śmiało możemy mówić o biznesie. Gdybyście mieli Państwo możliwość, żeby przejść się tutaj po terenie tego kampusu uniwersyteckiego, no to zobaczylibyście jego rozmach. Zobaczylibyście jego ogromne rozmiary, bardzo dużą ilość różnego rodzaju budynków, dodatkowo obiekty sportowe, takie jak hale, pływalnie, siłownie, sale komputerowe. Mamy tutaj również bardzo dużo autobusów, jako że uniwersytet posiada swoją kadrę kierowców, którzy rozwożą między innymi studentów. No i wszystkie te budynki, cały obiekt, który tutaj się znajduje, wymaga ogromnych środków finansowych. Ale pomijając media takie jak woda, prąd, opłatę za całą infrastrukturę, utrzymanie budynków w dobrej kondycji, jest jeszcze tutaj bardzo dużo kadry pracowniczej. I nie mam na myśli tylko profesorów, doktorów, wykładowców, nauczycieli, ale przecież taki obiekt, jakim jest uniwersytet i cały kampus, zatrudnia bardzo dużo ochroniarzy, którzy dbają tutaj o bezpieczeństwo. Zatrudnia bardzo dużo osób sprzątających, które dbają o to, żeby obiekt był czysty i żeby pięknie wyglądał. Do tego są osoby przygotowujące jedzenie w uniwersyteckiej kantynie. Mamy również oczywiście osoby, które zajmują się pracami biurowymi, księgowych, osoby, które zajmują się całą dokumentacją, pracownicy dziekanatu. Ogólnie rzecz ujmując, cały uniwersytet zatrudnia bardzo ogromną ilość osób. Edukacja, ogólnie rzecz ujmując, jest ogromnym biznesem. Gdybyście Państwo spojrzeli na statystyki ogólnoświatowe, globalne, no to każdego roku na edukację wydaje się prawie 5 miliardów dolarów. No pozytywne jest to, że wydatki na edukację prawie dwukrotnie są większe od wydatków na zbrojenia. No jest to pozytywne, dlatego że pokazuje, że społeczeństwa coraz bardziej się kształcą, tak? Ludzie zdobywają wiedzę, poszerzają swoje umiejętności i w zasadzie powinna być to dobra wiadomość, dlatego że w o wiele większym stopniu potrzebujemy zrozumienia świata, potrzebujemy wiedzy, ludzi wyedukowanych, ludzi z otwartymi umysłami, aniżeli osób, które będą ze sobą walczyć. Dlaczego opisałem cały obiekt kampusu uniwersyteckiego? Dlatego, że właśnie wiąże się jego utrzymanie z ogromnymi nakładami finansowymi. Edukacja w Tajlandii, jak już wspominałem, nie jest bezpłatna. Tutaj za edukację się płaci. I oczywiście różne uniwersytety państwowe są oczywiście tańsze aniżeli szkoły międzynarodowe czy uniwersytety prywatne, ale i tak finalnie wszyscy studenci, którzy pobierają tutaj naukę, muszą za nią płacić. No ja jestem jednym z pracowników uniwersytetu. Akurat znajdujemy się teraz w Departamencie Języka Angielskiego, ale równocześnie rozwijam globalny, międzynarodowy biznes edukacyjny. No i porównując koszta, jakie trzeba ponosić w prowadzeniu biznesu, a nakłady finansowe, jakie trzeba tutaj łożyć na to, żeby utrzymywać cały ten obiekt, to są w ogóle nieporównywalne kwestie. Dodatkowo potencjał zarobkowy, jaki tkwi w naszym biznesie, jest naprawdę bardzo duży. Tutaj, jeżeli chcielibyście studiować, w zależności od tego, jaki byłby to kierunek, czy byłoby to prawo, medycyna, szkoła pielęgniarska, czy jakikolwiek inny wydział, musielibyście płacić naprawdę bardzo dużo pieniędzy. Średnio od 30, 40, 50, a nawet 60 tysięcy batów za semestr. To i tak jest tanio, bo jak już wspominałem, szkoły międzynarodowe potrafią kosztować bardzo dużo, na przykład 1 000 000 batów za semestr. Natomiast pomijając fakt, że uniwersytety państwowe mają pewnego rodzaju dofinansowanie z budżetu, no to oczywiście są płatne. Mówię o tym dlatego, że jako osoba, która również jest zatrudniona tutaj właśnie na uniwersytecie, równocześnie rozwijam globalny, międzynarodowy biznes edukacyjny. Rozwijam międzynarodowy, globalny biznes edukacyjny z moimi partnerami i porównując koszta, jakie trzeba ponieść w prowadzeniu takiego biznesu, ale również patrząc na potencjalne możliwości zarobkowe, są to w ogóle nieporównywalne kwoty. No gdybym chciał prowadzić własny uniwersytet, utrzymywać wszystkie te budynki, wszystkie te obiekty, zatrudniać ogromną ilość wykładowców, ochroniarzy, sprzątaczy, osoby przygotowujące jedzenie, pracowników biurowych, no to musiałbym wydawać miliony dolarów. Musiałbym wydawać miliony dolarów, do tego okazałoby się, że wzrastają koszta chociażby opłaty za media, bo trzeba płacić za wodę, za prąd i za wszelkie inne dodatkowe rzeczy. A mój biznes, a właściwie nasz, kosztuje tylko 10 dolarów tygodniowo. Płacimy 10 dolarów tygodniowo i nie musimy martwić się o kwestie związane z wypłacaniem wynagrodzenia pracownikom, utrzymaniem obiektów w dobrej kondycji. Nie musimy się martwić o to, że nasz biznes zostanie zatrzymany, zamknięty, zlikwidowany, że nie będziemy mieli możliwości prowadzenia zajęć oraz rozwijania się i zarabiania pieniędzy.
Powiem Wam szczerze, z ręką na sercu, że Szkoła Walen oferuje naprawdę wysokiej jakości kursy, które dodatkowo są tanie. Uczymy bardzo dobrze, uczymy tanio, dodatkowo są lekcje z lektorem i właściwie koszta, jakie się ponosi za tego rodzaju szkolenia, są o wiele niższe, aniżeli mielibyśmy gdzieś właśnie uczyć się prywatnie, płacić za korepetycje, dodatkowo ponosić koszta związane z zakupem podręczników, a podręczniki naprawdę nie są tanie, a w naszym biznesie, w naszej szkole możecie się uczyć bez względu na to, gdzie byście się nie znajdywali. Wystarczy telefon, komputer, smartfon, wystarczy iPad, nie potrzebujecie żadnych podręczników, nie potrzebujecie żadnych innych materiałów szkoleniowych, ale to, co jest najważniejsze, możecie zarabiać. No ja nie znam jakiejkolwiek szkoły, nie znam jakiegokolwiek biznesu edukacyjnego, który dawałby możliwość swoim studentom czy uczniom zarabiać. Zazwyczaj ludzie wykupują różne kursy, szkolenia, tak, chodzą na lekcje chociażby właśnie z zakresu języka angielskiego, języka niemieckiego czy wielu innych. Ludzie wykupują również kursy czy szkolenia z zakresu rozwoju osobistego, wykupują różnego rodzaju kursy związane chociażby z inwestowaniem na giełdzie, ale w głównej mierze sprowadza się to do tego, że płacą tylko pieniądze i nie mają z tego finansowych korzyści. Oczywiście zdobycie wiedzy samej w sobie jest przydatne, dlatego że mając wiedzę możemy więcej zdziałać i możemy również zarobić więcej pieniędzy potencjalnie w przyszłości. Ale w naszym biznesie macie dwa w jednym. Możecie się uczyć i możecie zarabiać. Jest to naprawdę ogromny potencjał, tym bardziej jako pracownik naukowy mogę Wam powiedzieć, że widzę ogromną przyszłość w tym, ażeby po prostu również uczyć się online i widzę po prostu przyszłość w tym, żeby zarabiać właśnie poprzez budowanie biznesu edukacyjnego dzięki wykorzystaniu internetu. Na edukację wydaje się, jak już wcześniej też wspominałem, naprawdę ogromne pieniądze, bo to jest prawie 5 miliardów dolarów rocznie i ludzie będą płacili za to, żeby mogli się uczyć. Ja akurat znajduję się na północy Tajlandii. Jest tutaj bardzo dużo pól ryżowych i większość rodzin wokół, które tutaj mieszkają, no to są rodzinami rolniczymi. I wyobraźcie sobie, że nawet mało wykształceni formalnie rolnicy, którzy nie skończyli żadnej szkoły średniej, nie skończyli studiów, niekiedy sprzedają swoje wyroby gdzieś na targowiskach, na przykład pod postacią jedzenia, ryżu, innego rodzaju wyrobów, które przygotowują ręcznie, sami nawet pytają o możliwość udzielania korepetycji ich dzieciom. Czyli nawet oni mają świadomość, że dzięki nauce, dzięki zdobyciu umiejętności na przykład językowych, ich potomstwo może wejść na wyższy poziom. Oczywiście praca jako rolnik nie jest pracą złą, jest bardzo pożyteczna, szlachetna, przyczynia się do tego, że wszyscy korzystają właśnie z możliwości spożywania dobrej jakości produktów, ale ci rolnicy, którzy tutaj ciężko pracują w polach ryżowych, w wodzie po kolana, mają świadomość, że dzięki edukacji ich dzieci mogą zdobyć jakieś wykształcenie, mogą zdobyć dobrą posadę, zarobić lepsze pieniądze i może nie będą musiały pracować fizycznie, a będą mogły używać swojego intelektu. Szerzenie wiedzy, dawanie informacji, pomaganie w rozwoju swoim studentom to oczywiście jest bardzo istotny element, ale w prowadzeniu biznesu liczy się również to, żeby przede wszystkim klient był zadowolony, a my, żebyśmy mogli zarobić pieniądze. I wilk syty, i owca cała. Właściwie tutaj jest system win-win, czyli wszyscy na tym wygrywają. Ludzie mogą się uczyć i zdobywać wiedzę, równocześnie mogą również zarabiać pieniądze. Budujemy globalny, międzynarodowy biznes i warto się nad tym zastanowić. Jeżeli jesteś na etapie, kiedy chciałbyś prowadzić jakąś działalność gospodarczą albo biznes, warto zainteresować się marketingiem sieciowym, warto zainteresować się biznesem edukacyjnym, przekalkulować różne zyski i straty, które mogą potencjalnie wystąpić i naprawdę za niewielkie pieniądze mamy ogromny potencjał zarobkowy, a dodatkowo możemy się rozwijać. Będziecie mieli towarzystwo wspaniałych ludzi, którzy będą was motywować. Będziecie mieli towarzystwo ludzi, którzy również pragną zdobywać wiedzę, poszerzać swoje umiejętności, polepszać swój potencjał, wchodzić na wyższy poziom, chociażby naszej świadomości, no i cieszyć się życiem. Dlatego polecam biznes edukacyjny, zapraszam Was do kontaktu. Jeżeli macie jakieś pytania, chcielibyście się więcej dowiedzieć, to również jestem w stanie zorganizować bezpłatny webinar, bezpłatne szkolenie, nawet spotkania indywidualne i myślę, że warto się nad tym zastanowić. Biznes edukacyjny przynosi wielomiliardowe zyski i w dalszym ciągu będzie je przynosił. I myślę, że teraz jest najważniejszy moment, żeby również podjąć decyzję. Jeżeli chcesz naprawdę budować zespoły, sprzedawać kursy czy szkolenia, zarabiać bardzo dobre pieniądze, rozwijać się, no to jest najwyższy moment, żeby podjąć tę decyzję. Pozdrawiam Was serdecznie. Mam nadzieję, że również dałem Wam do myślenia. Pozdrawiam Was serdecznie, życzę wszystkiego dobrego, miłego dnia.